I witajcie w kolejnym odcinku z gry Silent Hill 1. Dobra, Harry. Rzekłbym, iż trzeba by iść na górę. Także to rzekłem i... Także to... A tak, czekajcie, tam były niesprawdzone drzwi. Aha, bo tam się nie da wejść w żaden sposób. Dobra. Także to rzekłem i idziemy. Co się stało? Aha, przeszedłem na drugie piętro. Dobra, okej. Okej. Kaloryfer. Zło wcielone. Satanistyczne piekło. Jezus Maria, ciemno. Idą gnojki. Idą gnojki. Dlaczego ja mam 12 FPS-ów? Ta gra ma 20 lat, a ja mam 12 FPS-ów. Ubij gnoja, ubij gnoja. No, mówię do ciebie. Ubij gnoja. Leż ty piekielna mątwo. Dziecko szatana. Dobra. Dobra. Okej. Tam są chyba schody dalej w górę, co? Boże, tu są jedne drzwi, drugie drzwi. Przejdźmy może pierwej w te drzwi. Już gnojki. Już te gnojki. Gimbusiarstwo cholerne. Umrzyj. Gimbusie pieroński. Tucz go dziada. Puść me nogę. Wal. O, i kopa. I dziękuję. Takie tempo rozgrywki to ja lubię. Jak te cholerne gimbusy umierają. Mapa Stanów Zjednoczonych. Jedyna rzecz na tej pikselozie, którą można rozpoznać. No tu jakieś twarze, to są twarze. Szczerze? Nie mam zielonego pojęcia. What is this? What? Dobra, nic w tej sali więcej chyba nie ma. Przynajmniej tak mi się wydaje. A chyba dobrze mi się wydaje. Dobra, przebiegnijmy się tu. Jezus, nienawidzę tej ciszy w Silencie. Teraz tak, zerknąłbym na mapę. To nie mapa, tu jest mapa. Dobra, ta klasa zwiedzona, czyli tak, tu mogę przejść do drugiej klasy i wejść i sprawdzimy kibelki. <laughs> Kocham sprawdzać kibelki. Dobra, jesteśmy w kolejnej klasie. Straszna cisza.
Czyja to fota tam jest? Nie wiem. W sumie ciężko poznać. Kolejna mapa. Mapa Stanów Zjednoczonych. Piękne dziecięce rysunki na ścianach, ale już mam ciary. Authentic. W tych szafkach coś mogę znaleźć? Nie, raczej chyba nie. Akwarium, pewnie z patyczakami. Myśmy mieli patyczaki. Co tu pisze? Odwróć się, Harry. How are you? Hi. Czemu ta gra tak nie działa? Jezus, to sterowanie też mnie czasem dobija. Dobra, tu mamy 30 klatek, tam mamy... Aha. Im mniej obszaru widzi Harry, tym mniej klatek jest na ekranie. To jest dość mocno irytująco dziwne. Dobra, idziemy sprawdzić kibelki. Kibelki to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. W wszelakich horrorach. Jezus Maria. Gdzie to dziecko płacze? Wyjdź z tej łazienki, synku. To czuję, że tu się zaraz, zaraz dupnie i padnę na zawał. A wejdźmy tam jeszcze raz. Bo ta gra lubi czasami w ten sposób robić ludzi w chuja. Nie no, ten mały zapłakał i tyle. Popłakał sobie i poszedł. To wychodzimy. W tym kiblu nic nie ma. Jezu, uwierzcie mi, że ja mam ciary, naprawdę mam ciary na i gęsią skórkę. Te potwory są najmniej straszne w tej grze, jak Boga kocham. Dobra, no to come on, baby, puść mnie, gnoju. Tamten drugi oberwie przypadkowo, oberwał przypadkowo, obydwoje puszczaj mnie. Jest, jeden oberwał, drugi oberwał, trzeci oberwał. Dobij go, tak. Wszystko zdechło? No mam, że ja ci taką nadzieję. O, mamy amunicję, fajnie. Naboje do pistoletu, dobra. Nie będziemy na razie używać broni palnej, póki mamy rurę. I to tyle, jeśli chodzi o Jezus. O to miejsce. Zerknę na mapę, abym nie pominął nic. Wszystko sprawdzone, wszystko. Idziemy do klasy muzycznej w takim bądź razie. Pewno zamknięte. Otwarte. Znowu te gnoje. Jak z moim życiem w ogóle jest? Że tak zapytam. Ups. Trzeba użyć nawet dwóch.
Nie ten guzik, goddammit. Puszczaj mnie, gnoju, a ten mnie dźga nożem. W którym gimnazjum pozwalają dzieciom nosić noże do szkoły? To jest straszne. Umieraj, gnojku, chodź tu. O, super, weź ich teraz podeptaj. No podeptaj ich. No tego drugiego też byś mógł zaciukać. Dziękuję. Harry, jesteś nieposłuszny. Ciemno tam dość. Tu była gdzieś sala muzyczna, tak? O właśnie, to idziemy. Se pośpiewamy, kurna, ale kamera dziwna. Dobra, jest fortepian, czyli dobrze. A tu mamy nuty. Opowieść o bezgłośnych ptakach. Pierwszy przyleciał pelikan. Nagrody żądny. Białymi skrzydłami trzepocząc, Jezus idzie język połamać. Cichy gołąb przyleciał. Lecąc za pelikanem najdalej jak tylko mógł. Kruk nadleciał lecąc wyżej niż gołąb, tylko po to, by pokazać, że umie. Pelikan, gołąb, kruk. Nadleciał jeszcze łabędź, by miejsce swe odnaleźć, zaraz obok innego ptaka. Wreszcie wrona... Jezus, ile tych ptaków! Wrona przyleciała szybko i zwalniając, krzycząc i drzemiąc, kto drogę pokaże, kto kluczem będzie, kto poprowadzi do srebrnej nagrody. What the fuck? Że jak ja mam to zrobić? Nie otwiera się, ale nie wygląda na zamknięte. Jebnij rurą. Nie wchodź do menu. Nie działa. Tak też myślałem. Co oni mają z tymi ptakami? O co chodzi w ogóle? Się da coś zrobić? Nic tu się nie da zrobić, goddammit. Jezus Maria, co ty szalejesz z tą kamerą, mój Boże. Nie jest zamknięte, ale nie da się otworzyć. No i weź tu, człowieku, bądź mądry i pisz wiersze. Jakieś ptaki, kruki, łabędzie pogięło. Dobra, wychodzimy z tej sali muzycznej. Wiem, że ma być łabędź, kruk, dobra, wrona, jakiś orzeł, nie wiem. Kapitan Surprise. Surprise'a to będę miał, jak mi się uda przejść tą grę. O, szafka. Tą scenę chyba pamiętam. Chyba. Tak, scena z kotem. To tylko kot. This is only cat.
Coś go zjadło? Nic tu nie ma. No okej. Zaraz dupnie i coś będzie. Patrzcie, jak się przestraszę już. Mhm. Nie zrobicie mnie w chuja. Nie ma mowy. Nie ten przycisk! Dobra, puść mnie, gnojku, i zdechnij. Giń, leż, całuj podłogę, gnoju jeden, bo nie przyniosłeś bitej śmietany, nie możesz lizać moich kolan. Dobra, spróbujmy tam iść jeszcze raz. Ta gra lubi robić w chuja w ten sposób. Więc ja jestem na to przygotowany. Teraz już w szafce coś będzie, coś pewnie tak czuję. Albo i nie. Cholera, nie wiem, jak to działa. Wiem, że tutaj coś w tej szafce się pojawi, tylko nie wiem kiedy. Mniejsza. Zaznaczyło mi się to na mapie może? Nie. Dobra, tam mamy pianino. Co mi po tym pianinie? Jezu, zaś pełno tych gnojów. Mariuszku, puść tatusia. Leżeć. Leżeć, gnoju, mówiłem ci, żebyś leżał. Dobra, ten mnie zaś chyci za nogi, ale to dobrze, bo jak mnie chycają za nogi, to wtedy mogę je lać po kręgosłupach. Nie chciało się nosić pajączka, to teraz masz. Okej, a dalej co? A, to duszek jest, okej. Duszki niewiele nam robią, także spoko. Fuck. Czy tu musi być tego cholerstwa tyle, naprawdę? Dobra, idzie następny. Puść me nogi! Mówiłem, nie ma... Jezus Maria. No puszczaj od tyłu. Gnój mały, perwers cholerny. Umieraj. Dobra, idź tam, Harry, i go dobij. Nie lubimy... No dobij! No dobij go! Dziękuję. Mamy kolejne drzwi. No, samochód. No. Jakież to treściwe. Możecie słyszeć głosy dzieci w tle. Tak, to moje dzieci. Pff, oczywiście. Jakże mogło być inaczej. Dobra, tam przejdziemy do kolejnej klasy chyba, z tego co pamiętam. Chyba nawet na pewno. Z tej klasy przejdziemy do biblioteki. Pewnie znowu te gnoje tu będą. Nie, cicho. Dobra. Żyrafa i słoń. Poznaję po gabarytach. A naprawdę te dzieci brzydko malują. Mój ty Jezu. Wejdźmy.
Znowu te gnoje. Idziemy tu. Znowu te gnoje. Duża apteczka, dobrze wiedzieć. Weźmy se ją. Tu jest chyba duszek tylko. A może nie? Pewnie tam za tą szafką siedzi gnój. Parszywy. Cholerny małolat. Chodź tu. Nie, to duszek, dobra. Duszki są spoko. Nic specjalnego. No dobra, skoro nic specjalnego, to light. Tylko... Gdzie ty jesteś, duszku? Jezus, jaki on jest wkurzający i trochę straszny, bo go nie widać. Ale se poszedł. Dobra, wszedłem tu, a tu nic nie ma. Ale są drugie drzwi, w którym znowu coś jest. Tylko kurde, nie widzę co. A, ty gnój. Chodź tu, Mariusz. Mariuszku, bo nie trafiłem w ciebie. Mariuszek. Mariusz, gdzie idziesz? No właśnie, Mariusz. Mariusz, tak, liśmy kolana, umieraj. Zboczona świnio. Mały gnojku, prosto w kręgosłup i w czaszkę, dziękuję. Co tu pisze? Nic specjalnego. Ty stary, ledwo żyjesz, czy udajesz? Kurwa, ledwo żyjesz. Dobra. Cinko to widzę. Są jakieś półki, ale to nic nie działa. Co mi po bibliotece, jak tu nie mogę sobie książek nawet poczytać, bo Harry twierdzi, że to nic specjalnego. Harry, nie lubisz czytać książek. Otwarte. Jesteśmy gdzie? Aha, jesteśmy tu. Te drzwi pewnie są zamknięte. Nie, otwarte. To po co ja tamtędy szedłem? Nie wiem. Dobra. Powolutku, beznerwowo, spokojnie. Idziemy do pierwszej drzwi tych. Toaleta? Nie. Klasa kolejna. I ręka. Dobrze widzę, ręka. Statua ręki jakiegoś starca. Aha, to statua. Pięść jest mocno zaciśnięta i nie puści. Co ja tu mogę zrobić? Mam coś w ogóle? Nie bardzo. Na razie jesteśmy w czarnej dupie, bo nic nie mamy. Czy to jest salka chemiczna chyba? Albo mamy iść do salki chemicznej. Już nie pamiętam. Nie pamiętam tej gry ni w ząb. Ni cholery, ni w ciul. Zapiszę. To jest dobry pomysł. To jest bardzo dobry pomysł. Czy ja mogę tędy przejść do następnego pomieszczenia? Nie, nie mogę. Więc ulatniamy się stąd mimowolnie. I idziemy dalej. Teraz w którą stronę? Chyba w tą.
Chyba nie. Chyba tak. Fuck, co za dźwięki. Nic pomocnego. Ale tu coś jest pomocnego. Woda destylowana to nie jest potrzebne. No nie? No okej, skoro twierdzisz, że to nie jest potrzebne. Ale to, co tu stoi na tej półce, już zapewne jest potrzebne. Chemikalia wziąć jak najbardziej. I spróbujemy użyć tych chemikaliów na ręce, tak? Chyba że to jeszcze za mało. Nie no, spróbujmy wziąć może jednak tą wodę destylowaną. Otwórz to. Otwieraj. Spróbujmy wziąć tą wodę teraz. Weźmiesz ją, czy nie bardzo? Aha, no niepotrzebne, no okej, nie wnikam. Twierdzisz, że jest ci to niepotrzebne, więc tego nie bierzemy. Będę się... Chodź tu, Mariusz. Mariusz, chodź. Mariusz, puść me nogę. I w kręgosłup. W tętnicę. Dziękuję. Otwórz. Spróbujmy tutaj użyć tych chemikali. Tego syropu na kaszel. Tu mamy chemikalia. Cannot use here. Czemu? Aha, bo nie stałeś na wprost ręki. Tak, czekajcie. Próbujmy, bo to czasami działa dość dziwnie. Dobra, dobra, dobra. I teraz, no. Chemikalia. No. I'm boss, god damn it. I ręka się na pewno rozpuści. Of course!
Of course!
Dobra, otwórz to. Jest tutaj złota moneta. Bierz, chłopie, monety złotej byś nie brał, musiałbyś być debilem. I nie wiem, po co mi ta <laughs> złota moneta, ale to nic. Znowu Mariuszek. Chodź, Mariuszku. Dobra, puść me nogę. Jezus, jak oni się tulą do mych kolan. Tak swoją drogą to wygląda dość dwuznacznie, jak on tak... Nieważne. Tu mamy jakieś drzwi? Nie bardzo. Tutaj mamy drzwi i tutaj. No otwórz te drzwi. Kobieto, znaczy się mężczyzno. Byliśmy tu? Chyba byliśmy. Da. Myśmy tu byli. Dobra, ręka pozbyta. Pozbyta się ręka, tak. Pozbyta się ręka. Teraz idźmy na drugą stronę, przejdźmy dalej. Czyli tam, tak? Andrzej, czy dobrze chcę iść? Tak, dobrze chcę iść. I pójdziemy sobie piętro wyżej. Ale piętro wyżej pójdziemy dopiero w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć i do następnego w Silent Hill. Yo.
Game over! Of course!